Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dawno już nic nie było, no prawie dwa miesiące z tego co oglądałem, nic nie publikowałem. Moi drodzy, chciałbym się z Wami trochę podzielić tym, co się tu dzieje. Będzie też e, mały motyw akumulatorowy. Za chwilę Wam wszystko pokażę. E, a w tej chwili co? W, w sprawie mojej budowy stan surowy otwarty, e, zakończony. W tej chwili ja się bawię tutaj ze ściankami działowymi. Postanowiłem, że, że się sam podejmę tego zadania. No na pewno to potrwa trochę dłużej, ale przyoszczędzę trochę kasy. Kasa, no właśnie kasa. Widzicie, dach już jest. Za chwilę zobaczycie sobie z zewnątrz, jak to wszystko wygląda. No, dach pochłonął tutaj lwią część pieniędzy przeznaczonej na ten dom. No ale co, no ścianki działowe, jak, jak mówiłem, już stawiam sam. No pomaga mi przy tym laser. Super sprawa. No powiem szczerze, że bez tego to, to byłoby ciężko, aczkolwiek no przecież na sznurki ludzie murowali, murują i też się da, ale jest to naprawdę spore ułatwienie podczas e, amatorskiego murowania. Robię to pierwszy raz, tak po prawdzie, ale chyba coś z tego będzie. No, jeżeli chodzi o rozmieszczenie, to tak pokrótce, tu będę miał łazienkę, e, pokój córki, tutaj będzie pokój syna, tu będzie coś na wzór graciarni, jakaś garderoba. Jesteśmy oczywiście na poddaszu, ale chyba widać. Tu mamy tak, tu będzie sypialnia, no po środku widać miejsce przeznaczone na garderobę. Tutaj natomiast będzie część wydzielona na pralnię, suszarnię i takie tam pierdoły. No i tak, zejdźmy sobie na dół, pokażę Wam, jak to wygląda na dole w tej chwili. Tutaj już słychać, może nie słychać ten motyw akumulatorowy, ale jeszcze spokojnie. Mamy w tej chwili salon jeszcze. Tutaj nie ma żadnych ścianek działowych na chwilę obecną. Jadalnia, kuchnia, tutaj będzie jeszcze spiżarka. No na dole, jak widać, jest tutaj dodatkowy pokój. No i tu mamy ten motyw akumulatorowy. Od Marcina zakupiłem zasilacz awaryjny Z A Tech dwa tysiące czterysta. Widzicie, podłączony do dwóch akumulatorów A G M o pojemności stu amperogodzin każdy. Docelowo będą cztery, może sześć, zobaczę. Nie mam jeszcze prądu pociągniętego, dlatego postanowiłem w tej chwili skorzystać z tego zasilacza. Docelowo zamówiłem już kilka używanych paneli fotowoltaicznych, a więc będzie tutaj taki mały off-grid. Zobaczymy, jak się to wszystko będzie spisywać. No nie podłączyłem zasilania troszkę celowo, dlatego że przyłącze budowlane jest strasznie drogie. Opłata stała to dziewięćdziesiąt złotych, wyobraźcie sobie. No tu będzie łazieneczka na dole. W tej chwili jesteśmy w wiatrołapie. No i garaż. Garaż. Garaż, garaż i kotłownia. Jak widać, komin już wymurowany. Wodę już mam. W L Z właściwie wciągniętego też już mam. No tu jest jeszcze bałagan po robotnikach. No i zobaczcie sobie, jak to wygląda na zewnątrz. Dachówka kupiona w ciemno, ale powiem szczerze, że to był strzał w dziesiątkę, bo uważam, że wygląda naprawdę bardzo fajnie. Tak to wygląda z zewnątrz. I zobaczmy sobie jeszcze drugą stronę. No, było tu parę takich dziwnych sytuacji spowodowanych przez kierownika budowy, któremu coś się nie podobało. Zadaszyliśmy sobie taras. Niekoniecznie to był dobry wybór, no ale już jest, także jak widać są podwójne słupy, filary. Ten jeden skrajny pójdzie do wyrzucenia. To była ostatnia rzecz, do której przyczepił się kierownik budowy, że za słabe te słupy, więc musieliśmy wylać nowy. To jest bloczek zalewowy, on jest też zalany, zazbrojony, ale ponoć rozpiętość zbyt duża. No i taki, jak to powiedział kierownik, taki wiotki troszkę ten, ten filar. Z tej strony tak się prezentuje dom. Zobaczcie. Wydaje mi się, że całkiem fajnie to wszystko wygląda. No masę pracy jeszcze przede mną. Ścianki działowe, potem instalacje wodne, elektryczne, ogrzewanie podłogowe, a potem, potem co? No, myślę, że tynki będę zlecał, wylewki też, chociaż początkowo na tynki chciałem się porwać sam. No jak widać bałagan tu jeszcze. Częściowo już sobie to tutaj robię porządek, ale no, pracy jest na tyle, że jak mi się znudzi jedna, obrzydnie jedna, to się biorę za kolejną. Także dość sporo jeszcze tutaj mnie czeka.
No, no poza tym co? No zobaczymy, jak ten zasilacz się będzie sprawował, bo nie ukrywam, że mam go dopiero drugi dzień. Także na razie lecę na akumulatorach. No oczywiście te akumulatory trzeba czymś ładować, ale to tam daleko widać, u ojca mam zasilanie, także w razie czego to taki długi kabel, a właściwie trzy takie długie to pociągam. Ładowanie trwa bardzo szybko, bo na, no ten zasilacz posiada dość duży prąd ładowania, czterdzieści bądź dwadzieścia amperów. O, mierniczek mam, to Wam pokażę. W tej chwili jest w trybie jałowym na dwa tysiące czterysta. Zmierzmy sobie, jaki pobiera prąd bez obciążenia. Co my tu mamy? Jakieś jeden siedemnaście ampera, jeden dziewiętnaście, a więc praktycznie żaden jak na taką dużą moc zasilacza. Zresztą to na kanale Marcina można sobie sprawdzić. On testuje dokładnie ten zasilacz awaryjny, ale ja oczywiście też sobie postanowiłem, że go przetestuję. Jak ten mój off-grid będzie działał, to się wszystko okaże. Na razie jeszcze za wcześnie, żeby cokolwiek tutaj mówić. Tak jak mówiłem, jeszcze dwa akumulatory na pewno tutaj wpadną, o ile nie cztery. Ale zobaczymy na razie, jak to będzie wyglądać. W tej chwili do tych prac wykończeniowych to w zupełności wystarczy. Póki co jeszcze nie miałem okazji, żeby się ten zasilacz tu wyłączył, czy cokolwiek z nim się tu podziało. Wszystko działa. Zresztą tu na razie nie mam żadnych takich urządzeń, które mogłyby. Także zasilanie mam, mogę sobie działać. Tak to wygląda pokrótce, moi drodzy. Pogoda świetna dzisiaj jest. Powiem szczerze, że praca tu w tych wysokich temperaturach to jest jakaś masakra. Dzisiaj jest czym oddychać, aż chce się robić, powiem szczerze. A więc co, nie pozostaje mi nic innego jak zabrać się za robotę. Muszę namieszać kleju i lecimy z ściankami do góry. Moi drodzy, ja Wam życzę miłego, spokojnego weekendu. Trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam Was. Cześć.